Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na kanale Periodista Marta i zapraszam Was dzisiaj na vlog ze mną, na taki daily vlog, tyle że z paru dni z długiego sierpniowego weekendu. Pomyślałam sobie, że ten długi sierpniowy weekend, taki jeszcze w dodatku wakacyjny, to dobra okazja do tego, żeby e, trochę poopowiadać Wam, e, co robię na co dzień, <laughs> co jakby będę robiła w ten weekend, bo te aktywności też będą się trochę różniły od tego, co robię na co dzień. Oczywiście nie zabraknie roweru, ale też nie zabraknie dziennikarstwa, pogadanek o Vuelcie, która zaczyna się w sobotę. A jak wiecie, hiszpańska Vuelta jest dla mnie ważnym wyścigiem, takim, na który czekam cały rok. No i wiele, wiele więcej. Mucho, mucho más, jak mówią Hiszpanie. To jak, zostaniecie ze mną? A oczywiście początek tego vloga musiał być z roweru. Dzisiaj jest środa, czternastego sierpnia. Ja zaczęłam ten weekend od rowerowej przejażdżki, takiej krótkiej, z odcinkiem gravelowym, który zaraz zobaczycie. No i mam nadzieję, że e, pierwszy vlog z roweru, znaczy pierwszy, jak pierwsza część tego vloga z roweru, to jest dobry pomysł i że w ogóle ta przejażdżka na inaugurację tego długiego weekendu to jest dobry pomysł, żeby go dobrze zacząć, być dobrze nastrojonym. Wiecie też, ja dzisiaj naprawdę za dużo nie pojeżdżę, bo jest dziewiętnasta zero pięć. Po dwudziestej już zaczyna robić się szarówka, więc to jest naprawdę taki wstęp. Ale myślę, że taki rowerowy spacer jest lepszy niż spędzenie tego ładnego wieczoru na kanapie, bo zrobiło się ciepło, jest ponad dwadzieścia stopni, wróciły takie bardzo letnie temperatury i myślę, że trzeba to uczcić. Jestem na szutrowym odcinku. To jest taki mój odcinek z, z Bogaczewa do Żabiego Rogu. Na taki właśnie szybki gravel. pięć kilometrów szutru. E, fajny taki odcinek, tylko jest tu tarka zawsze dosyć spora, ale myślę, że to wszyscy gravelowcy świetnie znają. Widzicie, mijamy Bogaczewo, zaczyna się Żabi Róg, słynna Żabka i miejscowość Żabi Róg. Atrakcją tego odcinka jest to, że w pewnym momencie po lewej stronie, gdy jedziemy do Żabiego Rogu, a po prawej, gdy wracamy z Żabiego Rogu, ukazuje nam się jezioro Narie. Zaraz Wam pokażę. O, właśnie tutaj jest jezioro Narie. Bardzo spokojne. Wszystko odbija się jak w lustrze w wodzie. Piękny wieczór.
A przy okazji, słuchajcie, nowo odkryta droga, to znaczy ja wiedziałam, że remontują tę drogę i że jej będzie towarzyszyła taka oto piękna ścieżka pieszo-rowerowa. To jest droga z Morąga do Plebanii Wólki w drodze w kierunku Miła-, na drodze w kierunku Miłakowa. Super, bardzo to, słuchajcie, cieszy. Zjadę teraz, bo teraz wjeżdżałam pod górkę, zjadę i pokażę Wam, jak to wygląda. No i jak widzicie, za mną słońce już zachodzi, widać taką łunę światła od zachodzącego słońca. To oznacza, że trzeba się kierować do domu, to słoneczko już naprawdę szybciej zachodzi. I zapraszam Was na kolejny dzień w tym samym vlogu, a na zakończenie nowa ścieżka rowerowa. Do jutra, ciao ciao!
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great.
A teraz usiadłam do oglądania prezentacji drużyn przed Vueltą. Jest czwartek, więc tradycyjnie ta prezentacja odbywa się czwartek, w czwartek. Słucham po hiszpańsku, bo chcę wtopić się w nastrój, posłuchać, jak komentuje komentator w hiszpańskojęzycznym Eurosporcie. I z przyjemnością popatrzę na Lizbonę, na największy, najbardziej rozpoznawalny zabytek w Lizbonie, czyli Torre de Belém, wieżę z szesnastego wieku, która strzeże ujścia rzeki Tag. I też, jak można wyczytać w różnych artykułach o Vuelcie, postanowiono zrobić prezentację drużyn właśnie w tym miejscu, taką imprezę otwierającą wyścig, bo jest to takie rozpoznawalne miejsce dla Lizbony i Portugalii.
Un equipo que tiene ahí a un doble ganador de etapa como Michael Woods en la Vuelta Ciclista a España, que ya sabe lo que es acabar entre los diez primeros, al igual que George Bennett, y que trae un equipo bastante renovado con corredores que todavía no han debutado en la Vuelta a España, como Riccitello, Corbin Strong, Marco Frigo, Reisber o Riley Sheehan,
Ta wieża jest zwrócona w stronę oceanu i symbolizuje taką jakby takie D N A Portugalii, właśnie to położenie nad oceanem, otwarcie na świat, miejsce, z którego wypływali znani podróżnicy.
y que aportarán, ¿no?, ese punto menos veterano.
Także oglądam i zobaczymy, co, co ta prezentacja nam tutaj zaprezentuje.
Pues vamos con el Arkea Vía.
W momencie, kiedy prezentację drużyn uświetnia występ zespołu muzycznego, warto dodać, że hiszpańska Vuelta wyrusza z Portugalii po raz drugi w historii. Poprzednio miało to miejsce w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku i, y, tym samym po raz piąty w historii wyścig wyrusza zza granicy, spoza granic Hiszpanii.
I tym samym też Portugalia została pierwszym krajem, z którego Vuelta wyruszyła dwukrotnie, bo nigdy wcześniej żadna ta lokalizacja zagraniczna się nie powtórzyła. Dzień dobry moi drodzy, jest piątek, szesnastego sierpnia, kolejny dzień. Ja, jak widzicie, usiadłam przed komputerem na wywiad, żeby spotkać się z Anią Plichtą, Anią Lafourte tak naprawdę po mężu, ale w kolarstwie znaną z nazwiska Plichta. Porozmawiamy sobie o tym, czym Ania się teraz zajmuje. Ostatnio była słyszana w Eurosporcie podczas wyścigu na Igrzyskach Olimpijskich jako współkomentatorka. Ania jest również trenerką, sama stara się utrzymywać aktywny tryb życia, także o tym wszystkim sobie porozmawiamy. Mam nadzieję, że ten wywiad będzie dla Was interesujący. Za chwilę zobaczycie jego fragment, a na pełny materiał zapraszam w poniedziałek za tydzień. Jak zwykle o godzinie dziewiętnastej oczywiście. Chciałabym, żebyśmy jakby zaktualizowały informacje o Tobie dla naszych widzów. Na pewno duża część z-, zna Ciebie właśnie teraz, znaczy słyszała, że komentujesz, zdarza Ci się komentować wyścigi w Eurosporcie, wyścigi kobiet. Ja z przyjemnością słuchałam Ciebie podczas Igrzysk Olimpijskich, teraz w Paryżu. Powiedz, czym się jeszcze teraz zajmujesz po właśnie zakończeniu kariery?
Powiem Ci szczerze, że w tym momencie działam na kilku frontach, bo z wykształcenia jestem magistrem fizjoterapii, więc tak naprawdę po zakończeniu swojej kariery przez rok pracowałam jako fizjoterapeutka w drużynie Liv Racing. To była też taka decyzja, nie chciałam od razu po zakończeniu kariery wrócić na stałe do kraju, zasiąść w domu i zacząć pracę na etacie, bo jest to ogromny przeskok, więc stąd wziął się ten pomysł, żeby jeszcze popracować jako fizjoterapeuta na wyjazdach. I także zaczęłam wtedy pracę jako trener w Way to Champ, więc cały czas moim głównym zajęciem jest właśnie praca jako trener u Arka Koguta. Dodatkowo właśnie pracuję trochę jako fizjoterapeuta, przyjmuję pacjentów w Krzywaczce pod Krakowem. I jeszcze w niedawnym czasie zaczęłam właśnie komentować wyścigi w Eurosporcie, kolarstwo kobiece, a do tego pojawiły się jeszcze takie nowe dwa projekty w ostatnim czasie. Jeden z nich to współpraca z taką Cycling Academy, to jest klub kolarski dla dzieci, który jest stworzony w Łętowni i tam dwa razy w tygodniu jeżdżę i prowadzę treningi na rowerach M T B dla takich dzieci w wieku od sześciu do dziewięciu lat.
O.
Więc mam dwie takie grupki treningowe, gdzie pracujemy głównie nad techniką jazdy i uczymy się takich podstawowych rzeczy, jeśli chodzi o jazdę na rowerze górskim. Więc to jest kolejna taka nowa rzecz, która od niedawna się pojawiła w moim życiu.
I też z takich nowych projektów powstał projekt Coffee Ride Guide Kraków. I tam właśnie jestem tym guidem, czyli przewodnikiem, gdzie organizujemy jazdy na szosie dla zawodników, zarówno tych bardziej zaawansowanych, jak i dla takich początkujących. Uczymy bezpiecznej jazdy w grupie i chcemy przez to właśnie promować przede wszystkim takie bezpieczne kolarstwo, bezpieczną jazdę w grupie na szosie.
A teraz czas na rower. Jakoś tak ostatnio mi się składa, że dobrze mi się wychodzi wieczorem. Wyszłam równo o godzinie osiemnastej, akurat dzisiaj jest no bardzo ciepło, było trzydzieści stopni w cieniu gdzieś około, więc myślę, że to dobry moment na przejażdżkę rowerową. No i wcześniej, tak jak widzieliście, zrobiłam wywiad z Anią Lafourte. Obejrzałam końcówkę kobiecego Tour de France. Jakoś nie oglądałam Tour de Pologne. <laughs> Nie wiem, jakoś jest mi nie po drodze z tym wyścigiem w tym roku. E, za to pasjonująca walka odbywa się w Tour de France i to nie tylko za sprawą tego, że Kasia Niewiadoma jest w tej chwili liderką w piątek szesnastego sierpnia. Co prawda jej przewaga nad drugą zawodniczką dzisiaj się zmniejszyła, ale nadal przed górami jest liderką. No i pomimo, że jak przystało na to, że będą takie duże podjazdy, to ta przewaga nie jest jakaś zastraszająca, natomiast z pewnością e, żółta koszulka maillot jaune doda animuszu Kasi Niewiadomej. I w ogóle poziom tego wyścigu jest, tak jak powiedziałam też przed chwilą e, wcześniej, bardzo wysoki. Z, i, I w ogóle ten wyścig jest ciekawy, dużo się dzieje. Piękna walka jest i myślę, że też ten tegoroczny Tour de France Femmes świadczy o tym, że wzrasta poziom kobiecego kolarstwa i dlatego też z przyjemnością oglądam ten, ten wyścig. A w planie jest około czterdzieści kilometrów dzisiaj. Myślę, że ta aura wieczoru będzie sprzyjać i, i będzie się fajnie ku zachodowi słońca jechało. Jadąc sobie dalej, chciałam powiedzieć Wam jeszcze o prezentacji Vuelty, bo jak wiecie, czekam na Vueltę. I wczoraj, tak jak Wam też tutaj mówiłam, oglądałam prezentację Vuelty. No i mam pewne refleksje. Podobała mi się średnio, jednak najlepiej robią to Francuzi. Przygotowując prezentację drużyn przed Tour de France, uważam, że jest to najlepiej zorganizowane, poprowadzone, w ogóle pomyślane. Natomiast ta wczorajsza prezentacja Yy, wiadomo, że jakby nie ma czasu porozmawiać z każdym z zawodników, ale już z tymi zawodnikami, z którymi rozmawiamy, czyli z Portugalczykami i z, na przykład z obrońcą tytułu, Seppem Kussem, no to musimy przemyśleć jakieś sensowne pytania do nich, natomiast te pytania były kiepskie. Ehm, na przykład powtarzało się pytanie: do you know Portugal? Czy znasz Portugalię? Na przykład do Wouta van Aerta. <laughs> No on powiedział szczerze, że nie, że jest pierwszy raz w Portugalii i że z chęcią odkryje ten kraj. Zresztą tak samo jak Vueltę, w której debiutuje. Co ciekawe, jakoś tak się do tej pory nie składało, żeby Wout van Aert wystartował we Vuelcie. Także szkoda trochę, bo y, trochę mnie zawiodła ta prezentacja. No i myślę, że taką właśnie y, anegdotką, kuriozalną sytuacją, którą zapamiętamy, y, jest to spóźnienie Primoża Rogliča na, na prezentację. Swoją drogą jestem bardzo ciekawa, jak to się stało, no bo też Primož Roglič nie jest debiutantem w Wielkim Turze, nie jest debiutantem na Vuelcie. I dziwna to, bardzo dziwna sprawa była. Śmiał się komentator hiszpańskiego Eurosportu, Juan Clavijo, który to komentował. Yy, No i później ten Roglič taki osamotniony na koniec przyjechał, wyszedł sam. Taka trochę konsternacja, nie wiadomo było, co z tym zrobić, no bo jednak to jest prezentacja drużyn. No i trochę chyba było głupio Rogličowi i samym organizatorom. Roglič powiedział, że wciąż czekał w hotelu, ale nie wiem, jak to się stało, no bo przecież koledzy wyjechali, widzieli, że go nie ma. Jeśli ktoś zauważył, że go nie ma, powinien dać znać. Nie wiem, zadzwonić, cokolwiek, wrócić się po niego. Nie wiem, jak to wyglądało od kulis. Może czegoś nie wiem, ale bardzo dziwna sytuacja. No i to z pewnością zostanie zapamiętane. Zobaczymy, czy to Słoweńcowi przyniesie szczęście, czy nie. Jest to dla niego z pewnością taki moment, w którym może ocalić swój sezon i przynieść jakieś znaczące zwycięstwo drużynie Red Bull Bora Hansgrohe, którego przecież od tego sezonu pozyskała. Bardzo. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy z Buczyńca. Może tutaj pokażę kawałek, żeby nie było, że tak kłamiemy, bo z tyłu to jakieś krzaki są.
Yy, Jestem dzisiaj z Magdą i z Mateuszem, który nie chce się pokazać w kamerze, ale wierzcie, że tak jest. Yy, Umówiliśmy się na wspólną przejażdżkę. Myślę, że w taki miły sposób zakończymy długi weekend.
Tak jest.
Mm, właśnie też się okazało, że są to mieszkańcy Morąga, a zatem fajne nowe znajomości i się okazuje, że w jednym niewielkim w sumie mieście, chociaż rozrastającym się nieco ostatnio, mm, są też pasjonaci roweru.
I super. I bardzo dobrze.
I super.
I oby było was więcej.
I oby było nas więcej. Magda, to powiesz może, jak tam z twoim rowerem, jaka to przygoda? Masz ładną Orbeę, może jak, jak się zgodzisz, to zaraz pokażemy.
O, bardzo proszę.
Eee, skąd się wziął rower u ciebie?
Y, Rower się wziął z namowy męża, tak naprawdę, bo to on zaczął pierwszy. Ale tak, jest to niebywała przygoda, do której ja zachęcam was wszystkich. Y, Jeździcie, bo nie mam z kim jeździć, także dziewczyny morąskie i okoliczne.
No właśnie, bo tu rozmawiałyśmy, że dziewczyny jednak jest ich coraz więcej, ale wciąż trzeba szukać. I mam wrażenie, że w tych mniejszych miastach jest trudniej jednak jeszcze wciąż znaleźć.
Trudniej, nie wiem, czy to zależy od tego, że nie chcą się przełamać gdzieś tam, tego strachu, trochę wstydu, trochę obciachu, a to jest super. Także zachęcam.
A jakie masz doświadczenia, jak proponujesz, nie wiem, właśnie jakiejś koleżance, nie wiem, z życia, z pracy, to jak słyszysz odmowę, to dlaczego odmawiają na przykład?
<clears throat> Mm. No jest cie-, bo nie mam czasu, bo nie będę miała siły, bo nie umiem jeździć szybko.
Mhm. Mhm.
A to też nie na tym polega. Czasami można dobrze się bawić i wcale nie jeździć szybko i wyfru-, wypruwać z siebie flaków, tylko dobrze się bawić.
Tak. Dokładnie, dokładnie. Także i też trzeba mieć, znaczy mieć na względzie to, że jak się zaczyna, to nie trzeba od razu wszystkiego umieć, jeź- jeździć szybko.
No, nie musi to być super rower. Zazwyczaj tak jest, że nie umiemy. Tak jest.
Myślę, że nie wiem, jak kobieta się uczy gotować, jako młoda dziewczyna najczęściej tak jest, to też od razu tego super nie robi, tylko metodą prób i błędów dochodzi do, do tego, że to ciasto w końcu wyjdzie dobre, nie?
Wyjdzie.
A nie.
No gdzieś tam mamy z tyłu głowy, że powinnyśmy być od razu perfekcyjne, a to nie jest tak w żadnej dziedzinie.
Nie. Nie.
Także zachęcam was, wsiadajcie na rowery!
Wsiadajcie, bo bardzo mi się podoba. Orbea jest hiszpańska, to już od razu mi się podoba. Magda sobie tutaj yy, stuningowała. Różowa owijka, różowa naklejka, różowy bidon, więc też tak poszła jak ja w swoim gravelu w różową owijkę w tym sezonie.
Troszkę tak.
Fajny dodatek.
Od razu widać, że to jest rower dziewczyny!
A tutaj od razu, kurczę, moja miłość niespełniona, bo miałam jednego, ale sprzedałam, ale to był taki rower bardziej endurance.
Jeszcze.
Chciałabym taką właśnie domankę albo coś. Tutaj Mateusz na tym śmiga. No pięknie to wygląda, no co tu dużo mówić. Kurczę, po prostu co tu dużo mówić. Trek ma coś, co wyróżnia.
No.
Też się trochę za to płaci, umówmy się, ale jest to coś, co wyróżnia po prostu te, te rowery. No dobra, ludzie sobie na stateczku.
Siedzą, pły-, pływają, tak jest, pogoda dopisuje, a my jedziemy zaraz z powrotem.
Pogoda dopisuje.
Czym by była przejażdżka bez pit stopu w znanej stacji? Musieliśmy uzupełnić picie, bo zrobiło się gorąco. Słuchajcie, chciałam tu naszym widzom podać temperaturę. Ile mamy teraz?
pięćdziesiąt.
W słońcu pewnie pięćdziesiąt. No, w słońcu mi pokazuje trzydzieści osiem, więc, więc uzupełnienie picia było jak najbardziej uzasadnione.
No, to byłam blisko.
No słuchajcie, żarty żartami, ale zrobiło się naprawdę gorąco. Znaczy jest gorąco od kilku dni w sumie. To nie jest żadne zaskoczenie. A my jedziemy taką dość wymagającą, pagórkowatą rundkę z Morąga do Buczyńca, potem przez Małdyty, Sambród, Chojnik, więc wyjdzie gdzieś tak około sześćdziesięciu, może trochę ponad kilometrów, więc jest co jechać w tym upale, ale jest bardzo przyjemnie. No i koniec, słuchajcie, zrobiliśmy naprawdę przyzwoitą przejażdżkę, sześćdziesiąt dwa kilometry, prawie trzy godzinki. Także myślę, że super przejażdżka z Magdą i z Mateuszem, bardzo fajna na zwieńczenie tego długiego weekendu.